Jakiś czas temu przedstawialiśmy aplikację E-Kody rozpoznającą związki E w produktach spożywczych. Oto podobny program autorstwa Bogumiła Jankiewicza, E-Food. E-Food ma praktycznie taki sam interfejs w wersji na Androida i iPhone'a. W centralnym punkcie ekranu odnajdziemy wyszukiwarkę związków. Rozpoznaje ona zarówno cyfry, jak i litery szukanego dodatku do żywności, co upraszcza szybkie znalezienie podejrzanego E. Po kliknięciu w interesujący nas dodatek pojawia się pakiet informacji o nim. To, w jaki sposób jest pozyskiwany, ryzyko z nim związane oraz maksymalne dawkowanie. Osoby nie lubiące wczytywać się w tekst mają wskazówki w postaci dosadnych ikonek wraz z krótkim wyjaśnieniem. Czy produkt zawierający ten związek można w ogóle spożywać, czy należy uważać, czy może absolutnie z niego zrezygnować. W prawej górnej części ekranu odnajdziemy opcję dzielenia się informacją za pośrednictwem Facebooka. Poniżej wyszukiwarki odnajdziemy listę wszystkich dodatków pogrupowanych liczbowo. Nawigację po nich ułatwia filtr dzielący je na barwniki, konserwanty, przeciwutleniacze i tak dalej. Oczywiście kliknięcie na dany związek otwiera widok analogiczny do tego z wyszukiwarki. Bazę danych aplikacji uzupełnia słownik pojęć. Z niego dowiemy się, czym tak naprawdę są emulgatory czy tajemnicze gazy nośne. Trudno znaleźć większe wady E-Food. To prosta, ale bardzo przemyślana od strony ergonomii aplikacja z przejrzyście skonstruowaną bazą związków oraz dodatkowym słownikiem pojęć. Sposób wyjaśnienia ryzyka związanego ze spożywaniem danego E jest również bez zarzutu. Pod względem interfejsu i łatwości wyszukiwania związków E-Food wygrywa z e-kodami, a reklama pojawiająca się na dole ekranu nie uprzykrza korzystania z aplikacji. Idealnie byłoby oczywiście, gdyby E-Food sama rozpoznawała związki na etykietach i sama wskazywała, jakie niebezpieczeństwa kryją się w danym produkcie. Ale i tak polecamy ten program fanom zdrowego żywienia.